Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Top Model Mała Miss. I wiem, że bardzo czekaliście na kolejny odcinek, pisaliście mi komentarze, kiedy Mała Miss i kiedy Mała Miss. I cieszę się, że tak bardzo Wam się podoba i przepraszam, ponieważ no ostatnio miałam dosyć mało czasu i jakoś nie mogłam się wyrobić z tymi wszystkimi odcinkami. Może zauważyliście, że w ubiegłym tygodniu było mi mniej, ale postaram się już teraz wszystko nadrobić na bieżąco. I powiem Wam, że w ostatnim odcinku było, pod ostatnim odcinkiem było mnóstwo komentarzy, prawie 600, więc dzisiaj mam taką propozycję dla Was, żebyśmy pobili ten rekord i żebyście głosowali, pisali komentarze i nawet możecie pisać tym razem więcej niż jeden głos. Także jeżeli chcecie zagłosować 5, 10 razy, to ja Wam nie bronię, będę wszystko liczyła, na pewno mi to długo zejdzie, ale chciałabym, żebyśmy tak, no nie wiem, pobili taki rekord tych 600 komentarzy. Będzie mi bardzo miło i przyjemnie, także głosujcie, serdecznie Was do tego zachęcam. No i co najważniejsze, jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że daliście mnóstwo propozycji na sesję w dzisiejszym odcinku i powiem Wam, że jest dużo świetnych pomysłów, także ja z jednego skorzystałam, z którego i tak myślałam już wcześniej, ponieważ wydaje mi się, że najmniej czasu mnie to będzie po prostu kosztowało, bo dosłownie 2-3 stroje ściągnęłam i już jestem gotowa, także następnym razem też skorzystam z Waszych, ale mnie zagłuszają, też skorzystam z Waszych propozycji, tylko że na razie po prostu pierwszy pomysł, tak żebyście się nie obrażali. I jeszcze jakieś ogłoszenie dla Was miałam. Tak, że za chwilę Wam ogłoszę, kto wygrywa, kto przegrywa. No i powiem Wam, że tych głosów było całe mnóstwo. Najlepsza okazała się być tym razem, ale powiem Wam, że to była po prostu różnica dosłownie 2-3 głosów. Ula Jesz, także gdzie mamy tą Ulę tutaj? Ula jest tutaj i Ula wygląda tak. I są wciąż w tych strojach co ostatnio, także możecie zobaczyć, jak wyglądały, jeżeli jeszcze nie widziałyście. Także Ula Jesz zdecydowanie najlepsza, ale tak jak mówię, to była kwestia kilku głosów. Na drugim miejscu, tak już Wam powiem, była Kasia Kołodziej, czyli tutaj możecie ją zobaczyć. Też bardzo ładna dziewczynka, zresztą dla mnie są wszystkie śliczne, także, że tak powiem, gratuluję od Was i Uli, i Kasi. No, one miały najwięcej, ale Ula zdecydowanie miejsce numer 1. No i miejsce ostatnie, czyli dziewczynka, która opuści dzisiaj nasz program i to będzie Basia Mazur, czyli nasza rudowłosa dziewczynka. No też jest bardzo ładna, no ale widocznie nie podbiła waszych serc. Basia miała diametralnie mniejszą liczbę głosów niż właśnie te dziewczynki na pierwszym miejscu, także to jest wasze ogólne zdanie, że Basia powinna opuścić program. No i za chwilkę ją stąd wyprowadzę i dowiecie się, gdzie odbędzie się dzisiejsza sesja. No i chyba już widzicie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy przed podstawówką.
Taką pobraną z galerii, także przyznaję, pobrałam, ponieważ ja sama zbytnio nie umiem budować jakichś takich fajnych, tematycznych budowli. Nic tam też nie zmieniałam, ale pokażę Wam dziewczynki w ich mundurkach, ponieważ myślę, że to takie kluczowe. No już najpierw nasza pani fotograf. Nasza pani fotograf ma na imię Jadwiga Kurek. Całkiem w ogóle nie miałam pojęcia, jak ona się nazywa. Teraz już wiem. Także wciąż fioletowe włosy, tak trochę, wiecie, dziwacznie przy tych dzieciach. <laughs> No ale tak to wypadło. No i zmieniłam jej stylizację na taką bardziej jakąś, no nie wiem, taką łagodną, bo wydaje mi się, że jakaś taka była ostatnio. No nie wiem. Mniejsza z tym. Także nasze dziewczynki. Szybciutko Wam pokażę tu przed szkołą, jak wyglądają. Rajmunda. Rajmunda też miała dość sporo głosów. W pierwszym odcinku była zagrożona, jak pamiętacie. A teraz poszło jej już całkiem nieźle. Następnie Ula Jeż. Ta w bordowej kamizeleczce, także taki dostała właśnie mundurek. Następnie Kasia Kołodziej. Ten sam mundurek, tylko w wersji szarej i już bez rajstopek. Już uciekają. Paulina Mucha, stój. Paulina Mucha, pokaż się tu. W koszuli, jako jedyna z długim rękawem, w spódniczce, no i różowych butach. Następnie Nina Maślanka. Taki mundurek, wiecie, on mi się kojarzy z Harry'ego Pottera trochę. No i akurat tak się ustawiły, że obok jest Jola Burak. I Jola Burak też ma ten mundurek, tylko w innej wersji kolorystycznej, inne rajstopy i inne buty. Także myślę, że niech one sobie tu gdzieś pobiegną. No jak widzę, wszystkie biegną się pobawić na tym takim statku. Jeszcze nie widziałam, żeby dzieci się bawiły na tym statku, więc chętnie zobaczę. To jest... Jakie dźwięki. To jest chyba odpowiednik, no tamtego statku, tylko taki bardziej nowoczesny. Nie wiem, czy to jakiś kosmiczny, czy łódź podwodna, czy co to jest? Fajnie, że ona tutaj w ogóle weszła tak spod spodu. Super. Ale ja bym jednak wolała, żebyście wszystkie weszły do tej szkoły, bo to ma być sesja w szkole, także podejść tutaj razem, a ja wam tak szybko pokażę, co jest w środku. Tutaj widzę, że to jest jakiś, nie wiem, pokój dyrektora i sekretarki, czy coś w tym rodzaju. Tu taka mini poczekalnia. Nawet widzicie, jest takie wyjście awaryjne, ale tam nie ma wyjścia awaryjnego w każdym bądź razie, czy to, no nie wiem, to bardziej tak kieruje, gdzie mają uciekać, a nie. Ale nie filozofuję. Tutaj, nie wiem, co to ma być, taki pokój. Aha, pokój pielęgniarki, widzicie, to jakiś rentgen i w ogóle. No racja, jak będzie sobie dziecko chciało poleżeć, no to tak, no niech będzie, że w łóżku. Tu jest taka szatnia, to jest super, taka jak w amerykańskich szkołach. Zawsze o takiej marzyłam, ale w żadnej mojej szkole takiego nie było. Tu automat z przekąskami. Zakazany aktualnie w szkołach. Tutaj taka sala do plastyki, widzicie jakieś stoliczki, farby, stojaki na obrazy. Tutaj stołówka. O nie, no i mędy znowu uciekły tam z tyłu.
No, skubane. Nie zauważyłam tego przejścia. Dobra, to szybko wam jeszcze pokażę. Tutaj stołówka właśnie i tutaj można sobie coś pewnie zamówić, niby tu też jakieś lodówki, kuchenki. Wyżej. Wyżej mamy tutaj pracownię chemiczną. Także stanowiska do nauki chemii. Tutaj, no taka jakby sala komputerowa, no i chyba też taka po prostu klasa, no bo widzę, że w tej szkole nie ma takiej normalnej klasy, no z ławkami, tylko to jest to wszystko. Myślałam, że ona tutaj gdzieś grzecznie idzie, a ta idzie jednak się pobawić tu. Także tylko zabawa im w głowie, no ale w końcu dzieci, no to nie oczekujmy czegoś innego. A tutaj sala do muzyki, także bardzo fajna szkoła moim zdaniem i osoba, która ją zrobiła, naprawdę jest pomysłowa. No i oczywiście łazienki, takie sprawy. Także ta szkoła po wpisaniu po prostu school w galerii w Simsach wam powinna wyskoczyć, także gdybyście chcieli właśnie pograć w szkołę, no to coś takiego. Aha, no i jeszcze jedno ważne ogłoszenie dla was. Ogłoszenie jest następujące, że chciałabym nagrać dla was taką rozgrywkę właśnie przy okazji naszych dziewczynek. O, nasza pani fotograf się wczuła. Zobaczmy. No mega. Chciałabym nagrać rozgrywkę przy użyciu moda Witaj w szkole, także jeżeli chcecie zobaczyć taki mod na moim kanale, to też piszcie w komentarzach. Będzie mi bardzo miło, jeżeli będę mogła nagrać. Mam nadzieję, że mi się uda, ponieważ jeszcze go nie pobrałam i nie próbowałam, ale widziałam, że jest i chętnie właśnie przyjadę do tej szkoły z tymi dziewczynkami, do tej właśnie szkoły i będziemy wykonywać zadania związane z no, byciem w szkole, także to już niedługo, koniecznie piszcie komentarze. A ta nasza pani fotograf jeszcze raz podejdź tutaj razem i już nie gadaj. I będziemy próbować robić zdjęcia. Także okej. Rozejdźcie się, tylko bym prosiła, żebyście tam nie wychodzili. Nie wiem, nie da się zablokować drzwi w nie swoim obiekcie, nie. No trudno. To może po prostu zrobimy tak, że każdą dziewczynę losowo gdzieś tu rzucimy. Może każemy ci na chwilę usiąść, a potem do ciebie podejdzie pani fotograf. Tak, i będziesz już mniej więcej w tym miejscu. Także zrób zdjęcie Simowi Rajmunda Borowik. Rajmundzie się chyba trochę nudzi i śpiewa. Dobra, pani fotograf. Leć na dół. No i jest już blisko, mam nadzieję, że wyjdzie mi ten spisek. No nie! Nina Maślanka nam się tutaj... A, gdzie tam idziesz? No nie, jednak wyszła. Takie fajne miejsce jej wybrałam. A ta woli na stołówkę. I nie mów mi jeszcze, że na dwór. Nie, na stołówce jednak. No dobra, no ładnie wyszłaś, tylko że tej szkoły w ogóle nie widać.
Tak cię odsuniemy, chociaż żeby kawałek tej stołówki było widać. No albo w sumie to może jednak nie, bo nie będzie cię zbyt dobrze widać na zdjęciu. To może tak, <laughs> żeby ta szkoła była w jakiś sposób chociaż zaliczona. No i robimy te fotki. Tu mi w międzyczasie wyskoczyło powiadomienie, że Jola Burak odrobiła swoją pracę domową, także bardzo ładnie. W ogóle mamy sobotę, także dziewczynki nie musiały dzisiaj wagarować. Dobra, Ula Jesz. No mogłabyś w sumie tu na dworze, ale ja bym bardzo prosiła o scenografię szkolną, no bo przecież o to tutaj chodzi, także no podejdź może do klasy chemicznej. Nie wiem, chyba o tutaj sobie usiądź na chwilę, się poczuj jak pani nauczycielka. Pani fotograf, nie graj, tylko będziesz tutaj robiła zdjęcie Uli Jesz. Także czekam na was tu i mam nadzieję, że mnie nie zawiedziecie tym razem. Dobra, są tutaj, mam nadzieję, że się nie ulotnią. O, i chyba jednak... No i pięknie, Ula Jesz mnie nie zawiodła, także Ula naprawdę super. Co prawda, o, może tak postawimy, żeby było widać kawałek, że to jest ta chemia. No i pięknie, słuchaj Ula, no jestem z ciebie dumna. Także nasza ostatnia zwyciężczyni się tak zaprezentowała. No i następną Kasię Kołodziej. Kasia Kołodziej też się bawi, ale Kasię też wyślemy gdzieś. No może jeszcze raz spróbujemy z tym stoliczkiem. Usiądź tutaj. Panie fotograf, zanim tam znowu dopatrzysz się jakiegoś komputera, to przychodź robić to zdjęcie. Oj, strasznie ciężko się tutaj nagrywa, bo jest dużo takich wysokich rzeczy i te lampy i to wszystko. Okej, przyszły. Na razie Kasia siada, ale Kasia już wstaje. Nie, nie, znowu gdzieś sobie poszła. Aż te dzieci są niegrzeczne i niesłuchane. I to jeszcze, słuchajcie, idzie przed. Normalnie ja jak berety. Tu będzie zdjęcie. No i zobaczcie, gdzie się ustawiła, ale tak ją skrytykowałam. Ale zobaczcie, no jest Kasia i widać z tyłu plecak, czyli jednak jakiś element szkolny jest. Także jednak zwracam honor, Kasia, postarałaś się zrobić oryginalne zdjęcie, także może to był zamierzony efekt. Może to tak sobie zaplanowała. Paulina Mucha, Paulina Mucha, na górę cię wyślemy, żebyś nie zdążyła uciec na dół. Na chwilkę usiądź tu. No żebyś po prostu się nie rozlazła. Co ty tam będziesz robiła? Baw się w kosmicznego potwora. Zabraniam. Także czekamy na was tutaj. A tutaj nasza Nina przyszła pograć na komputerze pewnie. Nie, siedzi sobie tylko grzecznie. A tu Rajmunda odrabia lekcję, także też pochwalam. No i mamy w sali muzycznej tym razem.
I Paulina Mucha zdjęcie w sali muzycznej. No, udało się objąć aż dwa instrumenty. I ten fortepian i skrzypce, także fajnie, chociaż mina taka, no ale wiecie, nie jest źle, także robimy zdjęcia naszej Paulinie. Okej, zrobione. I kto nam jeszcze został? Nina i Jola. Gdzie jesteś, Nina? Tu. Nawet dobrze. To szybko klikamy Ninę, może nie zdąży nam się ulotnić. A, rozmawiasz. To nie rozmawiaj. I takie mamy zdjęcie. Mało widać tę szkołę, ale coś tam widać. Także Nina, ładna poza. Bardzo mi się podoba jej mundurek. Także gotowe. I ostatnia dziewczyna to Jola. Jola oczywiście tu się bawi. Fajny ten statek, tylko szkoda, że zajmuje tak dużo miejsca, bym go w którejś swojej rozgrywce jeszcze umieściła. Dobra, może tutaj w tej bibliotece. Nie wiem, czy posłuchasz. Pewnie nie. To był za przystojniaczek. Xavier Colson. A, wiem. To ma być do jednego mojego odcinka. Ale to zobaczycie kiedyś tam, <laughs> jak się zbiorę, żeby nagrać. Dobra, Jola Burak. Czekam na nią tu. Jola już jest. W ogóle, jeżeli jeszcze nie widzieliście, a chcielibyście dowiedzieć się, skąd mam fryzury dla dzieci, no to pozostawię wam pod filmem link do mojego filmu właśnie z tymi modami. Aha, zdjęcie, nie pogawędka. No i uciekła, jak się spodziewałam. Może przy tych szafkach byłoby fajnie, chociaż Jola, zrobiłabyś to dla mnie. Nie, chyba nie. Chyba nic z tego, ale gdzieś na górę idą, to może będzie coś ciekawego może będzie. Pokaż, Jola, co wymyśliłaś. No też w tym miejscu, no trudno. Tam chociaż kawałek krzesła widać, nie wiem, czy u Kasi było. Nie u Kasi, tylko u Niny. Nie pamiętam, zobaczę później. Okej, także mamy to, mamy te zdjęcia, słuchajcie. I chwilę niech tutaj sobie posiedzą, może nie wiem, może ty byś, nasza fotografko, przygotowała coś, nie wiem, może byś coś ugotowała, podaj kolację. Nie, gotuj coś lepszego. Tylko tyle? Aha, bo ma mało umiejętności. No trudno, to może... No dzieci do takiej fasolki to chyba nie bardzo. Może jajecznicę albo makaron z serem na przyjęcie, niech będzie to. No a dzieci niech się bawią, już wam nie przerywam. Tutaj Kasia Kołodziej dorwała jakąś zabawkę szaloną. Jezus, widzicie tą minę?
Ina.
No teraz już lepsza. Okej, jeszcze raz przyjrzyjmy się właśnie. Także to jest Kasia. Rajmunda, pokaż się Rajmunda, też idziesz na dwór. Ale to jest mega to wejście do środka. Rajmundy, przypatrzcie się Rajmundzie. Rajmunda Borowik, przypominam. O, jakie to są drabinki. Czadowe. Kasia na drabince jeszcze raz. Mega, nie widziałam tego wcześniej. Rajmunda, dobra. A u góry Ula jest zwyciężczyni ostatniego odcinka. Och, uciekłaś mi. Jakaś taka stoi poważna, zamyślona. Nie bawi się. Baw się w badacza kosmosu. Aha, czyli to jednak statek kosmiczny, no tak. O, i puszcza bańki. O, dobra. Do następnej dziewczynki. Paulina Mucha idzie odrabiać lekcję. No grzeczne dziecko, grzeczne. To mi się podoba. Jej chyba też. Nina Maślanka. Gdzieś tam leci. Też się bawić. Zaraz, to pani fotograf zawołaj wszystkich na posiłek. Ojej, jakie przytulaski. A gdzie jest reszta tego jedzenia? A tu. To zawołaj na posiłek. I kogo my tu przegapiliśmy? To Ninę. Nina teraz znowu też się bawi na tym statku. Wzięcie ma ten statek, słuchajcie. Mega wzięcie. Już gdzieś się wybiera. Aha, wiem gdzie idą. Jeść. No tak, sama to zawołałam. No i jeszcze Jola nam została. Jola tutaj. Je sobie w naszej stołówce w ogóle. Zobaczcie, jak to super wygląda, jak te dzieci w tej stołówce siedzą i jedzą. No super. Jak prawdziwa szkoła. Teraz chwila, żeby przyjrzeć się jeszcze zdjęciom. I oczywiście tradycyjnie od lewej strony będę Wam pokazywała poszczególne zdjęcia. Także Ula Jeż, zwyciężczyni ostatniego odcinka, następnie Rajmunda Borowik, Jola Burak, Nina Maślanka, Kasia Kołodziej i Paulina Mucha. Także piszcie w komentarzach, która dziewczyna waszym zdaniem najlepiej wypadła, którą najlepiej lubicie. I przypominam o tym, że możecie głosować więcej niż jeden raz pod dzisiejszym odcinkiem, bo byłoby miło, gdyby było dużo głosów. A jeszcze w ogóle coś mi się tutaj rzuciło w oczy, że tam z tyłu, za naszą szkołą jest coś pięknego. Widzieliście coś takiego wcześniej? Nie wiem, ja ostatnio, odkąd ten tabulator używam, już wam to mówiłam kiedyś, to odkrywam tą okolicę, odkrywam i nie mogę się napatrzeć, także bardzo ładnie tu jest wszędzie.
Tam jakieś też duże budynki. Czy to jest nasz dom? To jest nasz dom, ale śmiesznie. No ale tamto to mnie fascynuje i szkoda, że tam nie można pojechać, bo już bym tam była. Także jeszcze raz szybko patrzcie na zdjęcia. Jeszcze raz od lewej Ula, Rajmunda, Jola, Nina, Kasia i Paulina, także czekam na wasze głosy. Także na dzisiaj to już będzie wszystko. Jeszcze podejrzymy nasze dziewczyny przez okno. Siedzą, jedzą, śmieją się, rozmawiają fajnie. Także podoba mi się ta szkoła i mam nadzieję, że uda mi się ogarnąć ten mod na Witaj w szkole i niedługo wam to nagram. Także jeżeli chcecie, to oczywiście piszcie w komentarzu. Będzie mi miło, jeżeli dacie łapkę w górę, będę wtedy wiedziała, że wam się podoba. No i myślę, że to tyle. Pamiętajcie o głosowaniu i pozdrawiam was serdecznie, przesyłam buziaczki i do zobaczenia niebawem. Cześć!